Testament. Jak napisać testament? Kiedy napisać testament? Czy warto pisać testament? O tym chciałabym dzisiaj z Wami porozmawiać. Z czym Ci się kojarzy testament? Czy to jest tak, że myślisz, że kiedy napiszesz testament, to trzeba będzie się pożegnać z tym światem? Czy takie masz przekonania? A może jesteś osobą uporządkowaną i chcesz, żeby wszystko wokół Ciebie było dobrze zorganizowane, nawet wtedy, kiedy zmienisz wymiar, kiedy opuścisz ziemię. Tak, czyli po naszej śmierci. Wczoraj był piękny dzień, ponieważ wczoraj był Dzień Matki i oprócz tego, że dostałam cudowne róże od moich dzieci, również wczoraj kupiłam swoje mieszkanie i to jest dla mnie takie bardzo ważne, ponieważ po wielu, wielu latach tułania się po Azji mogę wrócić do Polski, mogę wrócić do swojego domu. I właśnie wczoraj sporządziłam akt notarialny, czyli kupiłam mieszkanie, stałam się oficjalnie właścicielką pięknego, pięknego mieszkania. I kiedy kupujesz mieszkanie, to kiedy jesteś właścicielem nieruchomości, to absolutnie, absolutnie trzeba mieć testament. Parę razy już w swoim życiu robiłam testamenty, ale kiedy zmieniałam nieruchomości, to potem je odmieniałam, jakby wymieniałam, zmieniałam, odwoływałam, o tak mogę powiedzieć. Teraz myślę, że to jest moja taka już ostatnia nieruchomość, że już nie będę zmieniała niczego więcej. To nie oznacza, że nie będę podróżowała, będę, ale że to już będzie taka moja tara. I kiedy jesteś właścicielem nieruchomości, to absolutnie musisz zrobić testament. Dlaczego? Dlatego, że robiąc testament, układasz wszystko. My nie jesteśmy prawnikami, my mamy bardzo różną wiedzę i przekonania. Jako dyrektor banku mam takie doświadczenia, że kiedy człowiek umiera, przychodzi rodzina, szukają oszczędności, nie wiedzą co zrobić. I z jednej strony jest olbrzymi ból po stracie bliskiej osoby, a z drugiej strony zastanawiają się, czy są pieniądze, czy są jakieś nieruchomości, co zrobić. Bardzo często potem rodziny toczą spory. Potem okazuje się, że rodzice słownie czy bliscy słownie co innego obiecywali, inaczej zapisali.
I tak naprawdę kochające się rodzeństwo czy rodzina po śmierci bliskich osób, po śmierci na przykład rodziców, wiele lat spędza w sądach, naprawdę wojując ze sobą i zapominają o tym, co jest najpiękniejsze. Tracą piękne wspomnienia jako rodzina. Wszystko to, co było piękne, zostaje zniszczone, ponieważ w sądzie do głosu dochodzi ego, emocje i ludzie walczą. I nawet tacy, którzy przed śmiercią rodziców na przykład mówili, ja niczego nie chcę, wszystko jest w porządku, to później jednak ta optyka się zmienia. I to mówię z perspektywy takiego mojego doświadczenia, kiedy byłam wiele, wiele lat dyrektorem banku, widziałam różne historie, ludzie do mnie przychodzili w różnych sytuacjach. Ponieważ ja jestem bardzo taka pragmatyczna, ja chciałabym, żeby moje dzieci wiedziały co i jak i absolutnie nie boję się sporządzać testament, bo tak jak powiedziałam, robiłam go już parę razy. Wczoraj poszłam również, kupując w moją nieruchomość, sporządziłam drugi akt i tym drugim aktem notarialnym był testament. No i właśnie mój testament został zarejestrowany. Teraz to jest tak, że kiedy jesteś testatorem, a testator, czyli to jest taka osoba, która sporządza ostatnią wolę, to możesz swój testament ujawnić, zapisać go w centralnym rejestrze. I wtedy po śmierci każda osoba, która będzie miała akt zgonu, może sprawdzić, czy jest spadkobiercą. Oczywiście treść, cały zapis testamentu jest niejawny, nikt nie będzie wiedział, ale może wiedzieć, czy coś mu się po prostu należy. A jest to bardzo ważne, dlatego że jeżeli masz nieruchomość, to jest ważne, żeby mieć testament, żeby te sprawy były takie uporządkowane. Wiem, że w wielu, wielu państwach tak zwanego Zachodu jest to obligatoryjne. Jeżeli masz nieruchomość, to musisz mieć testament. I to jest bardzo wygodne rozwiązanie. Wiele osób, nawet moich znajomych, kiedy pytam, a czy masz testament, to mówią nie. Ja nie mam testamentu, ja nie wiem, ja nie chcę, ja się jeszcze nigdzie nie wybieram. Jak się wybierzemy, to będzie trochę za późno. Ale pomyśl o tym, że Każdy z nas się rodzi, żyje i odchodzi z tego świata. Jedni wcześniej, drudzy później. Odchodzimy poprzez choroby, odchodzimy na wskutek już jakby starości, odchodzimy też nagle na wskutek wypadków. Tego nie wiemy. Ale ważne jest, żeby po sobie zostawić ład, porządek i takie dobre, dobre wspomnienia. I właśnie często moi znajomi mówią, ja się nigdzie nie wybieram, a po mnie choćby potop. Nie, bo potem są rodziny tak zdenerwowane i tak wymęczone tą walką w sądzie, że później nie chcą nawet odwiedzać grobów, bo mówią, ten wziął więcej, ten dostał więcej, ten dostał lepiej, ten dostał o jedną parę starych butów więcej. Trochę się śmieję, ponieważ później jako ludzie zachowujemy się naprawdę w dziwny sposób. Potrafimy pokazać swoją najgorszą stronę, jeszcze do tego dochodzą nasi partnerzy, no i kiedy tam jest jakaś rywalizacja o majątek, to właśnie ciągle wychodzi to mało, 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 chcemy więcej. Dlatego jeżeli jesteś właścicielem nieruchomości, masz mieszkanie, zrób testament, to kosztuje około 80 zł i możesz wtedy wszystkim swoim bliskim powiedzieć, mam testament, jaki jest zapis, żeby ludzie wiedzieli. Więc ja wczoraj mojej rodzinie, moim dzieciom obwieściłam, że sporządziłam testament, że jest w centralnym rejestrze i jakie są ich udziały. Jak również, tak jak powiedziałam, ja się rozkręcam, ja dopiero miałam urodziny niedawno, ja się rozkręcam i mam wiele, wiele, wiele planów na swoje życie, dużo mam pomysłów i dużo energii, ale też z moimi dziećmi rozmawiałam, że gdyby się wydarzyło tak, że ja po prostu umieram, na przykład gdzieś tam w Azji, to absolutnie, absolutnie nie mają sprowadzać mojego ciała do Polski, bo to jest w ogóle niepotrzebny wydatek. Ciało to jest w większości woda, ona odparuje, nie ma. Ja to nie jestem moim ciałem, więc żeby sobie nie robiły kłopotu i nie płaciły jakichś milionów wielkich za sprowadzenie. A także jest moja jakby taka decyzja, wola, jak ma wyglądać pożegnanie moje z przyjaciółmi. Żadnego płaczu, lamentowania i budowania drogich nagrobków, bo to nie o to chodzi. Słuchajcie, tak się skojarzyło mi dzisiaj, żeby o tym powiedzieć. Właśnie zakup mojego mieszkania. Teraz przede mną piękne chwile, bo będę urządzała i to jest takie cudowne, że każdy można fragment zaplanować. I to jest wszystko jest piękne i mam dużo, dużo planów, ale jestem osobą dojrzałą i zachowuję się jak osoba dojrzała, jak osoba dorosła, jak osoba odpowiedzialna. Jeżeli jesteś właścicielem mieszkania, jeżeli jesteś właścicielem domu, jesteś jakiejś nieruchomości, jeżeli masz swój majątek, proszę, Idź do notariusza i zapisz, zrób jakby taką dyspozycję. Często też nam się wydaje, że my możemy zrobić, ja byłam świadkiem nawet w rodzinie pisania testamentu i był nakłuty palec i był odcisk krwią podpisany i ten testament został w sądzie obalony i rodzina bardzo długo się procesowała. Po co? Po co to wszystko? 80 zł u notariusza zapiszesz, taksa jest taka, ceny są takie same. Będziesz mieć testament zarejestrowany, wszystko będzie ułożone. Nie bój się, to nie jest prowokacja. Testament pokazuje, robię porządek dookoła siebie. Wszystkiego dobrego, wspaniałego dnia Wam życzę.